Zatem dzień dobry, mam na imię Adrianna Rosiak i stworzyłam pracę inżynierską pod tytułem Opracowanie inteligentnej przetwornicy D C D C dla robotów mobilnych. Opiekunem pracy był profesor Grzegorz Granosik, a dodatkowym opiekunem magister inżynier Mateusz Kujawiński. W trakcie prezentacji chciałam powiedzieć o celu pracy, zakresie pracy oraz przedstawić efekty projektu. Celem projektu jest stworzenie przetwornicy D C D C, która miałaby regulowane napięcie, możliwość diagnostyki oraz dwustopniowe zabezpieczenia. Jest to połączenie, który, jest to połączenie cech, które są niedostępne komercyjnie w komercyjnych przetwornicach, dlatego tak ważne było stworzenie takiego modułu. Ma on sam być częścią systemu zasilania robota mobilnego, który składa się z adaptera, modułu zarządzającego baterią, baterii backup, nadrzędnego kontrolera oraz projektowanej właśnie przeze mnie przetwornicy. System ma być wykorzystany w robocie mobilnym drużyny Raptors, stworzonej, działającej w ramach koła naukowego Skaner Politechniki Łódzkiej oraz system ma być również wykorzystany w robotach tworzonych w Instytucie Automatyki. Projekt składa się z dwóch części. Pierwszą częścią jest część sprzętowa i dotyczy zaprojektowania płytki P C B z układem P I trzy siedem cztery zero i ma on działać dla napięcia wejściowego od ośmiu do sześćdziesięciu woltów, wyjściowego od dziesięciu do pięćdziesięciu woltów i dla mocy od osiemdziesięciu do stu dwudziestu watów. Natomiast w części programowej dotyczy ona programowania S T M A trzydzieści dwa L cztery trzy trzy i ma on odpowiadać za sterowanie przetwornicą, mierzenie parametrów układów takich jak napięcie, prąd oraz temperatura oraz komunikację z nadrzędnym kontrolerem robota mobilnego za pomocą protokołu C A N. I tutaj na slajdzie są pokazane projekt płytki P C B stworzony w programie, programie I G R oraz już gotowy moduł. I składa się on z trzech części, zaznaczonej na czerwono dotyczącej regulatora napięcia, na zielono dotyczącej mikrokontrolera oraz na niebiesko zostały zaznaczone zabezpieczenia wyjść, które są to układy T P S jeden sześć sześć trzy zero, które poza możliwością pomiaru napięcia i prądu na danym wyjściu posiadają również zabezpieczenia poniżej oraz powyżej napięciowe oraz nadprądowe, dzięki czemu w przypadku pojawienia się nieodpowiedniego stanu na, e, e, układ odłączy zasilane urządzenie. Drugim poziomem zabezpieczeń są te programowe. Mikrokontroler na bieżąco sprawdza parametry pracy i w przypadku pojawienia się niepoprawności również odłączy wyjście lub wyłączy samą przetwornicę.
Na slajdzie został przedstawiony schemat blokowy sterującego. Składa się on z dwóch części. Z części inicjalizującej, składającej się z inicjalizacji systemu, konfiguracji parametrów modułu oraz innych ustawień, oraz rozpoczyna on również pomiar A D C, analogowo-cyfrowy wszystkich parametrów, oraz z pętli głównej, która składa się z diagnostyki oraz sterowania wszystkimi układami oraz komunikacją z nadrzędnym kontrolerem zasilania. Moduł został przetestowany w celu sprawdzenia, czy spełnia założenia pracy. Można zauważyć, że moc wyjściowa w zależności od parametrów mieści się w założonym zakresie od osiemdziesięciu do stu dwudziestu watów. Możliwe jest również sterowanie napięciem wyjściowym oraz maksymalnym prądem. Sprawność całego modułu wynosi około dziewięćdziesiąt procent. Zatem udało się spełnić wszystkie założenia projektu, jednak prace nad nim nie zostały ukończone wraz z napisaniem pracy inżynierskiej. Projekt cały czas jest rozwijany. Aktualna wersja składa się z dwóch płytek, z części mocy po lewej stronie oraz z części sterującej po prawej stronie. I ta wersja została poddana dłuższym testom miesięcznym, sprawdzającym wydajność całej płytki, a wyniki zostały pokazane w tabelach. Badania zostały dla dwóch napięć wejściowych, dla dwudziestu czterech woltów oraz czterdziestu ośmiu woltów, ze względu na to, że to są wartości baterii wykorzystywanych w robocie mobilnym. I testy zostały tutaj wykorzy-, testy zostały przeprowadzane bez wykorzystania radiatora. Docelowo będzie on wykorzysta-, wykorzystany, więc jest możliwe uzyskanie aż stu czterdziestu watów działania tej przetwornicy. Wykonano również testy pomiar-, jakości pomiarów z, za pomocą mikrokontrolera. Są to fragmenty długotrwałych testów i jak widać są z małym ro-, wykonywane one z małym rozrzutem. To jest, jest wygl-, jak jest mierzony prąd za pomocą wyjś-, zabezpieczeń wyjść oraz za pomocą samej przetwornicy oraz w jaki sposób nagrzewa się przetwornica w trakcie pracy. Utrzymuje się ona na stałym poziomie i na przykład stu dwudziestu stopni i nie wyłącza się przy tym, co pozwala na dobrą pracę układu przez cały czas. Podsumowując, prace nad projektem zbliżają się już w tej chwili już ku końcowi. W dalszym etapie będę chciała opracować efektywne zarządzanie zasilaniem oraz przewidywanie zużycia energii i występowania awarii systemu, co będzie tematem mojej pracy inżynierskiej, magisterskiej. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.